Spójrzcie! Ale jakie ma ucha fajne! Hejo! Z tej strony Monia! Witajcie ponownie, kochane dzieciaczki! A dzisiaj num nomsy będą w naszym odcinku! Tak, specjalnie dla Was, kochani, num nomsy! Ale to nie byle jakie num nomsy, tylko świecące! Tak, zostawcie dużo łapek w górę dla naszych num nomsików! A my już je otwieramy i sprawdzamy, jakie nam się trafią! To zanim rozpakujemy razem nasze trzy num nomsiki, chciałabym Was gorąco pozdrowić, więc jako pierwszego pozdrawiam Kamsolo 2017. Mua, buziaki! Kolejną osobą będzie to Marzenka Czaja oraz Batman Roast. Mua, buziaki, trzymajcie się! Kolejnymi osobami jest to Beatka Greczylo oraz Zuzanna Rozański. Mua, buziaki! Kolejną osobą będzie to Agnieszka Kowanowska. Mua, buziaczki! Mam nadzieję, że dobrze przeczytałam, jeśli nie, to przepraszam. I ostatnią osobą będzie to Weronika Kurowska. Mua, buziaczki! To teraz przechodzimy do naszych num nomsików. To hejo, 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 kochani, witam Was ponownie, ale z dołu i spójrzcie, tak wyglądają nasze num nomsiki. Zobaczcie, jak pudełeczko się prezentuje. Jest takie słitaśne, takie słodziutkie, fajnie, już mi się podoba. Zobaczcie, <gasps> zobaczcie, jak świecą w ciemności. Wow, super to wygląda, jakie kolorowe są. No to co, to przechodzimy do otwierania pierwszego pudełeczka. To otwieramy pierwsze pudełko. Wow, ja już się nie mogę doczekać, co w nim będzie i jaki num nomsik nam się trafi. Jeśli lubicie num nomsy, to dajcie mi o tym koniecznie znać w komentarzu. Wow, jest i nawet ulotka, ale to zaraz ją rozpakujemy i zobaczymy, jaki num nomsik. Ojejka, jaki woreczek. Trzeba go rozpakować i sprawdzamy. To uwaga, otwieramy naszego num nomsika i zobaczymy, jaki to jest. Wow, jaki śliczny, spójrzcie. Ale jakie ma ucha fajne. A pachnie? Ojejka, jak pachnie! Naprawdę taką jagodą. A tutaj można go zdjąć i jest kolejny num nomsik. Spójrzcie, taki, on może jeździć sobie ładnie, ale fajniuśko. Ale ten num nomsik tak strasznie ładnie pachnie, że nie mogę się powstrzymać, aż się głodna zrobiłam. To już wam pokazuję ulotkę. Spójrzcie, tak wygląda nasza ulotka i widzicie już, jakiego mam stworka. To jest ten, no, to jest grape, czyli winogronko. On pachnie Ojejka, ale mam ochotę na winogrono. Jeśli Wy lubicie winogrono, to napiszcie o tym w komentarzu i dajcie łapkę w górę. A my teraz przechodzimy do kolejnego pudełeczka. Ale zanim otworzymy kolejne pudełeczko, spójrzcie, jak nasz namnonsik ślicznie sobie świeci. Jejku, jaki słodziutki. A teraz nałożymy na niego tego pierwszego namnonsika i zobaczymy, jak on będzie ładnie wyglądał. Spójrzcie, ojejka, wyłączył się. A teraz widzicie? Oj, popsuło się. Oj, świeci. Wow, ale super! O, zobaczyliście już pierwszego Num Nomsa. Wow, jak Wam się podobał? Napiszcie o tym koniecznie w komentarzu. A teraz pora na drugie pudełko. No dobra, to otwieramy nasze pudełeczko i sprawdzimy, kto się tam nam schował. To uwaga, ulotka jak zawsze, pewnie taka sama, ale zaraz Wam pokażę. I nasz Num Nomsik, to otwieramy. To otwieramy naszego Num Nomsa i sprawdzamy, kto się tam nam schował. Uwaga! I wychodzi nasz Num Nomsik i... Wow, jaka ślicznotka! Spójrzcie! A pachnie, zaraz sprawdzę, poczekajcie. Ale pachnie, ale powiem wam szczerze, że nie kojarzę tego zapachu. Zaraz zobaczymy na ulotce, co to jest za słodzinka nasza i jak pachnie. To spójrzcie, widać już ulotkę i czy poznajecie naszą ślicznotkę na ulotce, bo ja już ją widzę. Jest tutaj ona Sherry, to wisienka, wow, super! Ale jak pachnie strasznie, naprawdę zachęcam Was, żebyście zakupili sobie te Num Nomsiki, jeżeli ich jeszcze nie posiadacie. A zaraz Wam pokażę, jak nasz Num Nomsik ładnie sobie świeci. Spójrzcie, jak ładnie świeci nasza ślicznotka. Wow, no normalnie super. Można nawet sobie zrobić z nich taką lampeczkę nocną, żeby nas oświecały w nocy. <laughs> Ale fajniuśko, fajne. No dobra, no to co? No to przechodzimy do kolejnego pudełeczka. To zostało nam ostatnie pudełko naszych Num Nomsików. Jestem ciekawa, co tutaj teraz nam się trafi, bo już mamy, co? Mamy winogronko i mamy wisienkę, a tutaj jestem ciekawa. Wow, no to co? Gotowi? To otwieramy naszego Num Nomsika i ulotka, taka sama, ale to Wam zaraz pokażę. I nasz Num Nomsik zapakowany, którego musimy otworzyć do nas, żeby razem z nami był. To uwaga, gotowi na otwarcie ostatniej paczuszki naszych Num Nomsików? Bo ja już się nie mogę doczekać, co tutaj będzie.
I ojejka, ale spójrzcie, co to? Mamy powtórkę, ale jajka, zobaczcie, to jest ta sama ślicznotka, co w poprzednim pudełeczku. Ale fajniuśko. Wyciągniemy sobie tą karteczkę, o, i zaświeci. Wow, ale ładnie sobie świeci. No normalnie wszystkie te trzy namnomsiki mi się najbardziej podobają. Nie wiem, którego bym wybrała, ale chyba to, bo to jest to winogrono i tak ładnie sobie pachnie. A ja w ogóle lubię winogrono, wiecie? A wy jaki owoc lubicie? Jeżeli jakiś jest wasz ulubiony, to napiszcie mi o tym w komentarzu. Ja tak tyle gadam, że aż normalnie mi się język plącze. To zakończyliśmy otwieranie naszych trzech namnomsików, kochane dzieciaczki. A wy w komentarzu napiszcie mi, który namnomsik wam się najbardziej podobał, bo mi się trafiły aż dwie powtórki. Ale wybrałam oczywiście winogronko, bo tak ślicznie pachnie, naprawdę. Ja bym mogła wąchać je non-stop. Zostawcie dużo łapek w górę dla naszych namnomsików. Piszcie o swoich pozdrowieniach, a także piszcie, co mam nagrywać dla Was. Z chęcią to zrobię. Zasubskrybujcie kanał o gdzieś w tym miejscu i widzimy się następnym razem. Pa, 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 pa!